Dzień dobry, magazyn Kontrasty, Kacper Kwiatkowski. Witam Państwa w salonie meblowym Evro, a dzisiejszymi gośćmi Życia Rawicza oraz Rawickiej T V są panowie Tadeusz Pawłowski, burmistrz Rawicza,
Dzień dobry.
Marek Hańce, Platforma Obywatelska, Piotr Domaniecki, Porozumienie Samorządowe, wiceburmistrz Rawicza,
Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Paweł Szybaj, Samorządowa Akcja Wyborcza.
Witam Państwa serdecznie.
I przechodzimy do pierwszego tematu. Polska od kilku dni żyje sprawą podsłuchów najważniejszych osób w państwie. Czy nie obawiacie się, że również lokalnie może nas dotknąć taka afera? Pan burmistrz Pawłowski?
Zawsze jestem na to przygotowany.
W jaki sposób?
Tak jakby one były włączone.
Mhm. Pan Marek Hańce?
Czy się obawiam? No, myślę, że nie ma czego się tutaj obawiać, bo też każdy powinien chyba zastanowić się nad tym, czy chciałby, aby jego prywatne poglądy były udostępniane. I myślę, że nie robi się komuś tego, czego, czego samemu się nie chciało, aby, aby ktoś tobie to zrobił, tak? Sprawa musi być dogłębnie wyjaśniona i jeśli są tam sprawy, które będą musiały być wyjaśnione przez prokuraturę, no to oczywiście, że będą musiały być załatwione.
Piotr Domaniecki?
Legalnych podsłuchów się nie obawiam. Natomiast to, co nielegalne, powinno być zakazane, ścigane i, i ukarane. Zatem a legalnych podsłuchów się nie obawiam.
Paweł Szybaj?
Jeżeli się, ja myślę, nie uprawia brudnej polityki, to, to się nie ma czego też obawiać i, i, i wiadomo, dzisiaj w dobie tak wysoko postawionej techniki, no możemy być podsłuchiwani wszędzie, więc dokładnie, dokładnie, więc trzeba mówić to, co się myśli, będzie dobrze.
No tak jak w tej chwili na przykład w programie. Również prywatnie.
Tak.
Tak jest. Dobrze, panowie, a zostając jeszcze przy tym wątku, komu najbardziej zaszkodzi ta tak zwana afera podsłuchowa? Czy samej Platformie Obywatelskiej, partii rządzącej, czy również wszystkim politykom, również na szczeblu lokalnym? Marek Hańce?
Partie przychodzą i odchodzą, rządzący się zmieniają, a Polska jest najważniejsza, tak? I w tym momencie myślę, że to największą szkodę osoby, które założyły te podsłuchy, uczyniły naszemu krajowi.
Piotr Domaniecki?
No, elity polityczne niestety skompromitowały się na to, mimo że to było nielegalne, ale zostało jednak upowszechnione i tutaj język, który słyszeliśmy w tych rozmowach, niestety nie przystoi politykom na tak wysokim szczeblu.
Paweł Szybaj?
No na pewno wizerunek Polski nie wypadł zbyt dobrze. Jest to sprawa szeroko omawiana w różnych krajach ościennych i, i dalej, więc no myślę, że, że stała się krzywda przez to, że coś takiego ujrzało światło dzienne.
Tadeusz Pawłowski?
A udawanie kogoś innego niż się jest zawsze jest narażone na to, że się kiedyś to pojawi gdzieś tam i lepiej być sobą do końca.
Pan burmistrz wspomniał o, o języku. Panowie, rozumiem, nigdy nie przeklinają, także prywatnie.
Ja przeklinam.
Nie, no to pewno każdy, każdy dorosły człowiek w swoim życiu w emocjach używa słów, które powszechnie są uważane za niecenzuralne, ale myślę, że w życiu tym publicznym takiego języka stosować się nie powinno.
Dobrze. I przechodząc do...
Warto dodać jeszcze jedną rzecz, że y, jestem już w takim wieku, że obracałem się wśród ludzi, którzy byli wykształceni, wychowani w drugiej Rzeczpospolitej i ich kultura osobista powodowała to, że w gronie tych osób naprawdę można było czuć ten, ten powiew tej kultury osobistej. Ale im też zdarzało się używać ciężkich słów, ale one miały sens. Gorzej, jeśli się tych słów używa bez sensu. No i tu chyba jednak w tym przypadku nadużywanie takich bezsensowne przecinków no miało swój przykry wymiar.
Dobrze, panowie, i przechodząc na grunt lokalny. Wczoraj odbyła się sesja Rady Miejskiej. Podsumowanie tak naprawdę ubiegłego roku budżetowego, udzielenie burmistrzowi absolutorium. Pan burmistrz otrzymał je niemal jednogłośnie. Praktycznie dyskusji w ogóle nie było, a trudno nie odnieść wrażenia, że zbliża się rok, że jest rok wyborczy i taka dyskusja co roku była, co, co kampanię wyborczą była, no a w tej chwili tak nie ma. Czy w takim razie dobrze się dzieje w gminie Rawicz? Pan Paweł Szybaj?
Dyskusje były, z tym, że dyskusje odbyły się na komisjach. Tam każdy powiedział to, co myśli, to, co, co uważa za dobre, za złe. Ja myślę, że, że przedstawianie jakichś swoich y, opinii nagannych, czy też y, nie zawsze pochlebiających y, na forum publicznym nie zawsze jest dobre. Myślę, że ku temu chyba są lepsze miejsca jak, jak właśnie y, posiedzenia komisji, gdzie można powiedzieć, i, czy też jakieś uwagi do panów burmistrzów.
Pytam, bo do tej pory byliśmy świadkami właśnie takiej dyskusji.
Wtedy też sygnały są i, i wiedzą, jeżeli coś jest źle, i myślę, że w tym momencie też jakieś wnioski i wspólne rozwiązania można znaleźć.
Pan Marek Heńce?
Czy dyskutujemy i spieramy się przez całe cztery lata, także robienie tutaj wielkiej dyskusji na ostatniej absolutoryjnej sesji nie miało już większego sensu. Przez całe cztery lata mówimy sobie nawzajem, co myślimy o, o swojej działalności. Natomiast tutaj też Wniosek o udzielenie absolutorium przygotowała komisja rewizyjna, w której są przedstawiciele wszystkich klubów. Była zgoda co do wykonania formalnego budżetu. Niczego niezgodnego z prawem komisja nie stwierdziła, a zatem celowe i właściwe było sformułowanie wniosku o udzielenie absolutorium.
Ale jeszcze niedawno chociażby w programie Kontrasty mówiliście o tym, że burmistrz nie realizuje tego, co chce opozycja, to, co, to, co chce Platforma Obywatelska czy Samorządowa Akcja Wyborcza.
Znaczy, trzeba też oddzielić realizację budżetu, bilansowanie i cyfry, tabelki od tego, co my byśmy chcieli, a czego no, burmistrz nie bardzo może chce realizować. No to ocenią wyborcy i to już niebawem w listopadzie będzie poddane pod ocenę.
Pan Piotr Domaniecki?
No cieszyć się należy, że nareszcie stało się tak, że te dyskusje przeniesione zostały na komisję, a nie na forum. To po, po raz pierwszy tak się zdarzyło. Natomiast co do meritum sprawy, no nad liczbami i nad realizacją, myślę, że również programu Rady, bo to przecież Rada ustala budżet, uchwala ten budżet i nad realizacją się nie dyskutuje. To są liczby, to są wskazania fachowców i komisji rewizyjnej również. I dlatego cieszyć się należy, że tym razem obyło się bez zbędnych wycieczek.
Pan burmistrz Pawłowski?
Ja byłem oceniany, więc trudno mi oceniać oceniających.
No ale to nie było pana pierwsze absolutorium i, i przyzna pan na pewno, że podczas niektórych głosowań było naprawdę gorąco na, na forum Rady.
No tak, to ma, to ma swoje różne aspekty i wydaje mi się, że akurat trochę ciszy przed tymi głównymi potyczkami przydałoby się.
Czyli cisza przed burzą.
Tak, tak. Zresztą ja to powiedziałem, dziękując radnym, że spotkamy się po wakacjach i będziemy się boksować dalej.
W ochraniaczach. Czy bez?
Zależy od trenera.
Zależy od trenera. Dobrze. Panowie, kolejny temat, który również pan burmistrz wywołał, to mm, zaproponował przeprowadzenie wśród mieszkańców ankiety dotyczącej wyłączenia z ruchu y, części y, czy całego rynku. Co panowie sądzą o tym pomyśle? Pan Piotr Domaniecki?
No, różne są interesy. Inne są mieszkańców, inne są zamieszkałych na Starówce, inne są mieszkańców mieszkających na obrzeżach, gdzie tylko goszczą przy okazji zakupów czy pobytu w centrum, a inne są jeszcze tych, którzy prowadzą swoje, swoją działalność gospodarczą. Zatem warto chyba spytać tych środowisk, jakie rozwiązanie byłoby dla, dla nich i dla Rawicza najlepsze.
Pan Paweł Szybaj?
Ja myślę, że to jest istotna sprawa, którą należałoby wykonać, ponieważ to mieszkańcy korzystają z rynku i to oni mogliby się wypowiedzieć, czy oni chcą mieć rynek zamknięty, otwarty. I ja myślę, że taki wynik, wynik sondażu będzie naprawdę trzeba wziąć, mocno przeanalizować i się pochylić nad tym i najprawdopodobniej zgodzić się z mieszkańcami.
Czyli pana zdaniem, tak jak zadecyduje większość mieszkańców, tak powinno być?
To też zależy, jaki to po prostu będzie udział procentowy ludności, bo jeżeli będziemy mieli bardzo mało zainteresowanych, jak niejednokrotnie mamy sondaże w internecie, gdzie, gdzie zagłosuje tysiąc osób, no to do tego naprawdę nie, nie, nie należy tak yy, racjonalnie podchodzić, ponieważ może być właśnie dana, dana grupa, czy, czy przedsiębiorcy, czy ktoś się skrzyknie, że okej, my chcemy mieć rynek otwarty, oni się zmobilizują i oni mogą zagłosować, tak? Ta reprezentacja społeczeństwa powinna być no, dość pokaźna. Wtedy, wtedy możemy naprawdę realnie na to spojrzeć.
Pan burmistrz Pawłowski?
Nie zdecydowałem się na formę referendum, bo y, obawiam się, że gdyby był podany tylko jeden temat, y, co zrobić z rynkiem, to ta frekwencja mogłaby być y, słaba i ten wynik referendum byłby nieadekwatny do faktycznych y, oczekiwań. Natomiast trzeba zwrócić uwagę na to, że rynek nie jest li tylko tych, którzy przy rynku mieszkają, to jest rynek gminy, nawet nie miasta, i ścieranie się różnych interesów powoduje to, że opinie o tym, jak on ma funkcjonować w przyszłości, są różne. I chcę zobaczyć przez, nazwijmy to ankietę lub też wyrażenie opinii, który z głosów w tej dyskusji byłby przeważający. Czy wyłączenie całkowite, czy wyłączenie z, z pewnymi możliwościami wjazdu na rynku, czy też ewentualnie pozostawienie rynku ogólnie dostępnym, tak jak jest to w tej chwili.
Pan Marek Hańca?
No, nawiązując do tej, do wypowiedzi pana burmistrza, wczoraj pan Jacek Gwizdek zaproponował, aby być może to w formie referendalnej, aby to głosowanie mogło odbyć się wraz z wyborami samorządowymi. To też wychodziłoby naprzeciw oczekiwaniom tutaj Pawła Szybaja, że mogłoby to podnieść znacząco frekwencję. Co do samych propozycji i możliwych pytań, które będą zawarte w ankiecie, niezależnie kiedy ona by była przedstawiona mieszkańcom, czy to przy głosowaniu budżetu obywatelskiego, który wnieśliśmy już od ubiegłego roku, czy też przy wyborach samorządowych, to myślę, że powinny być znane koncepcje zagospodarowania rynku i znane możliwości, jakie będziemy mieli po przegłosowaniu danej propozycji. Dajmy na to, że pójdę głosować za tym, aby wyłączyć całkowicie ruch pojazdów z rynku. Chciałbym wiedzieć, co wtedy będzie się działo na tym rynku, jakie tam będą inwestycje, jak on będzie wyglądał, jakie imprezy będą się odbywały, czy mogą tam powstać kawiarnie, ogródki i jak będzie przebiegał ruch samochodów. Jeśli taką całościową koncepcję bym znał, to wtedy ma sens zadawanie pytania. Pozostałych, jeśli, jeśli tego nie zrobimy, to myślę, że będzie trzeba pójść na jakieś kompromisy i wtedy też pogodzić i ruch samochodowy z częścią parkingu i z estetyką rynku. No bardzo trudny temat na pewno.
Bardzo trudne, tym bardziej, że wyłączenie ruchu z rynku zlikwiduje również około stu miejsc parkingowych w centrum miasta.
Maksymalnie sto pięćdziesiąt.
sto miejsc parkingowych to jest dochód do gminy z monet, które tam są wrzucane przez mieszkańców, ale też nie można zapominać o miejscach pracy w handlu.
Czy to referendum, czy to sonda, nazwijmy ją referendum, powinna być wiążąca dla władz miasta, tak jak decydują mieszkańcy?
No myślę, że jeśli to referendum, które, byłoby to referendum, które miałoby skuteczną frekwencję, no to wtedy byłoby wiążące. Natomiast jeśli jest to ankieta, no to pozostawia pole do dyskusji.
Dobrze, panowie, i krótkie pytanie w związku z tym, prosiłbym o odpowiedź tak lub nie. Czy są panowie za tym, żeby w centrum Rawicza, wewnątrz plant, wszędzie wprowadzić ruch jednokierunkowy? Pan burmistrz Pawłowski?
Nie, bo to jest niemożliwe.
Nie.
Marek Heinze? Piotr Dumaniecki?
Niemożliwe.
Ciężka sprawa.
Proszę?
Ciężka sprawa do rozwiązania technicznie.
Mhm. Dobrze. Panowie, chciałbym przejść do kolejnego tematu. Czy brakuje panom w gminie Rawicz ścieżek rowerowych? Paweł Szywaj.
No brakuje na pewno, bo mamy praktycznie jedną do Sarnowy i, i, i chodnik ze ścieżką w Załęczu, a jednak jest to na, na uboczu, czyli taka główna, można powiedzieć, trasa rowerowa prowadzi ulicą Sarnowską w stronę Sarnowy i to jest praktycznie wszystko, co, co mamy do wykorzystania. Wiadomo, chciałoby się tych ścieżek jak najwięcej, żeby one były powszechne, tak jak mamy za granicą. Nie, Holandią nigdy nie będziemy, czy Belgią drugą, to <laughs> naprawdę nam daleko do tego, ale, ale społeczeństwo no, naprawdę potrzebuje czegoś takiego, takiego rozwiązania. Coraz więcej osób wsiada na rowery ze względów rekreacyjnych, dużo też ze względów też materialnych, nie ukrywajmy, jak obserwujemy, społeczeństwo nam troszeczkę ubożeje i jednak rower też potrafi zastąpić nam samochód. Tniemy koszty bieżące miesiąca, także gdyby była odpowiednia infrastruktura, to, to na pewno te ścieżki żyłyby i, i, i powinny one się po prostu znaleźć jak najszybciej.
Tadeusz Pawłowski?
Nam nie brakuje ścieżek rowerowych, nam brakuje pieniędzy na ścieżki rowerowe, bo to nie jest tak, że my nie, nie mamy pomysłu na to, gdzie te ścieżki by mogły być i jak je zrobić. Rzecz w tym, że budując ścieżkę rowerową trzeba na to znaleźć określone pieniądze, tylko pytanie z czego.
No i chęci troszeczkę, panie burmistrzu,
Marek Heinz.
Nie, tu nie ma, tu nie ma najmniejszych oporów przed przystąpieniem do realizacji.
też.
Tu jest problem, z czego wziąć pieniądze.
Znaczy, panie burmistrzu, chyba, panie burmistrzu, opory chyba są, bo Komisja Rowerowa, która powstała w gminie Rawicz, to na kilkadziesiąt punktów, które zaproponowała, zrealizowane będą bodajże trzy czy cztery. Więc chyba troszeczkę ten opór jest zarówno i w gminie, jak i, jak i w Komisji Powiatowej.
Nie, to nie jest opór przeciwko, przeciwko budowie ścieżek. Nie, to nie jest opór przeciwko budowie ścieżek. Proszę zwrócić uwagę, o jakie punkty chodzi. Tam, gdzie można wybudować ścieżkę na nowo, która nie koliduje z żadnymi interesami, tam, gdzie robimy nowe drogi, tam budujemy ścieżki i tu nie ma żadnych oporów ze strony nas, urzędu, wręcz przeciwnie, zawsze się staramy znaleźć możliwości wybudowania takiej ścieżki. Natomiast no, budowanie ścieżek w centrum miasta dzisiaj jest to niemożliwe, bo taka jest struktura tego naszego grodu, którą kiedyś wymyślono i dzisiaj przebudowanie go na nowo nie jest możliwe. Natomiast y, na przykład y, spowodowanie pierwszeństwa przejazdu dla rowerzystów po chodnikach, y, wprowadzenie prawoskrętu dla rowerzystów, pozwolenie na jazdę w miejscach, w których do tej pory nie było wolno, to jest dyskusja i ta, ta dyskusja się toczy nie pomiędzy mną a y, komisją, tylko się toczy w ramach komisji. I y, jeśli w ramach komisji nie ma zgody i nie ma zgody tych, którzy potem o ten porządek mają dbać, no to trudno, żebym ja podejmował arbitralnie decyzję, że będzie tak, bo tak mi się podoba.
Znaczy ja już słyszałem konkretne sprawozdanie z działalności komisji, gdzie były przedstawione konkretne wnioski i było ich niemało. No, natomiast nie, nie słyszałem nic, żeby to, te, te, te wnioski nadal były dyskutowane. Moja propozycja odnośnie ścieżek rowerowych jest taka, aby wykorzystać drogi techniczne dojazdowe do pól, które są wybudowane przy nowych obwodnicach. Rozmawiałem z panią, która była na sesji z Generalnej Dyrekcji Dróg i Autostrad. Uzyskałem odpowiedź, że jest to możliwe poprzez włączenie tych dróg do byłych dróg krajowych ścieżką o, o parametrach ścieżki rowerowej, tak aby to uniemożliwiało wjazd autem czy ciężkim sprzętem rolniczym, ponieważ na te drogi dojazdowe może być dojazd tylko z jednej strony, tak jak mamy przy rondzie Wielkiej Orkiestry.
Jest wjazd na drogę tą techniczną, natomiast od strony Sarnowy przy rondzie nie ma tego wyjazdu i tu należałoby poszukać możliwości wykupienia tego fragmentu pola i ułożenia tam kostki, tak aby to było udrożnione. I tutaj, i tutaj, i tutaj była...
No trudno też zakazać ruchu ciągnikom czy maszynom rolniczym na drogach dojazdowych do pól też.
To są tanie
Oczywiście, że tak, no ale ten ruch musi współistnieć, tak? No, no dzisiaj jeździmy po drogach krajowych bardzo mocno użytkowanych przez auta i pojazdy rolnicze i tam między tym przepychają się rowerzyści, więc tutaj chyba nie będzie problemu, żeby wspólnie użytkować akurat te drogi. Też przypomnę, Panie Pawle, tutaj sprawę dopuszczenia ruchu rowerów na plantach, gdzie moim zdaniem wprowadzenie martwego przepisu odnośnie zakazu jazdu po plantach niczego nie, nie zmieniło, bo i tak no, mieszkańcy korzystają z, z możliwości, z możliwości przejazdu.
Ja byłem zwolennikiem poruszania się po plantach.
No S A F niestety w całości tego nie poparł. No i z tego tytułu też nasz wniosek przepadł wtedy.
Piotr Domaniecki?
Ja myślę, że rowerzyści są normalnymi użytkownikami ruchu drogowego i tutaj budowanie specjalnych wyłącznie ścieżek rowerowych dla nich w mieście tego się nie da zrobić. Poza miastem są budowane na przykład ścieżki do Sarnowy. Natomiast chyba musi zmienić się mentalność, o tym tutaj kolega Paweł wspomniał wcześniej, że wprawdzie nie jesteśmy Holandią ani Belgią i, i może długo jeszcze nie będziemy, jeżeli o to chodzi, ale gdyby się nieco zmieniła mentalność kierowców pojazdów mechanicznych i zważaliby więcej na tych uczestników, czyli rowerzystów, byłoby łatwiej i bezpieczniej. No i dlatego też myślę, że ku temu będziemy dążyć, będzie łatwiej to zrobić. Pewnie w momencie, jak ten ruch będzie mniejszy, gdy powstanie już i będzie oddana do użytku droga ekspresowa S pięć, wtedy natężenie ruchu w samym mieście też się zmniejszy i myślę, że będzie bezpieczniej.
Można dodać jeszcze jedno zdanie do tego wszystkiego. Nieprawdą jest takie twierdzenie, że ścieżek rowerowych w Rawiczu jest jak na lekarstwo. Jeśli się nałoży powierzchnię naszej gminy na powierzchnię Wrocławia, to się okazuje, że wcale nie odbiegamy od takiego standardu ilości metrów.
Kiedy pan był, panie burmistrzu, ostatnio we Wrocławiu, widział pan kontrapasy, które są, które sektory wyłączane z ruchu specjalne?
Ja nie mówię o kontrapasu, bo to u nas w Rawiczu nie ma szans.
No ale oprócz, oprócz ścieżek rowerowych jest wiele ułatwień, które w prosty sposób można było wprowadzić. No,
W Rawiczu nie wszystkie,
No ale wszystkie zostały zanegowane.
no niestety.
w Rawiczu nie ma szans na niektóre rozwiązania.
We Wrocławiu ulica wewnątrz w mieście ma pełne parametry, siedem metrów, osiem metrów, dwadzieścia metrów. U nas w centrum miasta droga ma pięć i pół metra i w związku z tym wydzielenie kontrapasów jest skomplikowaną sprawą.
Drogi i z chodnikami również jest problem.
Ja mówię o czystych ilości ścieżek rowerowych, które są we Wrocławiu i w Rawiczu i wcale nie odbiegamy. Ja wiem, że to jest niepopularne takie stwierdzenie, ale to jest fakt. Ja rozumiem, że ilość kilometrów łącznie we Wrocławiu to jest kilkanaście czy kilkadziesiąt kilometrów, u nas zaledwie niewiele, ale musimy wziąć pod uwagę, jak małą gminą jest Rawicz i tym rowerem w centrum miasta poruszanie się to nie jest jakaś wielka, wielka tragedia dla rowerzystów.
Wykorzystajmy, panie burmistrzu, drogi techniczne przy obwodnicach, a kilometry ścieżek rowerowych nam wzrosną i będziemy wyprzedzali Wrocław.
Mieszkańcy już korzystają i
Nie ma, nie
Oczywiście, że tak, ale
zarówno na, na
ma zakazu.
chodzi, ale chodzi o udrożnienie tego, aby nie trzeba było od ronda w Sarnowie wracać do ronda Wielkiej Orkiestry.
rolkach, jak i na rowerach. Pan Paweł Szyman chciał coś dodać?
Ja spuentuję może to całą naszą tutaj dyskusję tym, bo akurat jestem członkiem Komisji Rowerowej i, i muszę przyznać, że na początku podejście wszystkich tutaj i ze strony urzędu gminy i powiatu no nie było po prostu poważne. Nikt nie chciał na to spojrzeć solidnie. Po kilku dopiero i interwencjach ze strony tutaj i mojej, i pana Kubika na ten temat zaczęto spoglądać w inny sposób, bo prawdą jest, że no, nie ma chęci do budowy ścieżek. Ścieżka, która w kierunku Hazów, panie burmistrzu, miała być, to ona już ciągle z uporem maniaka wkładamy ją do budżetu i ona tak i tak nie, nie znajduje swojego odzwierciedlenia. Oczywiście ciągle mówimy, że winą jest, jest powiat, że oni nie potrafią, nie mają pieniędzy, nie mogą wygospodarować, ale jeżeli chcemy coś zrobić, co na przykład jest z inicjatywy tutaj państwa, panie burmistrzu, to wtedy się potraficie z powiatem dogadać. Mamy chociażby przykład teraz chodnika w Zielonej Wsi, mamy teraz Wydawy, gdzie będziemy też tam kanalizację, odcinki małe, co prawda, ale będziemy robić i wspólnie robić. Więc ja myślę, że ta ścieżka już dawno powinna istnieć i, i to jest porażką tej kadencji, że ta ścieżka nie powstała, bo naprawdę tego brakuje. A mówić, że mamy porównywać się z Wrocławiem, gdzie my mamy jeden odcinek ścieżki i drugi, gdzie wybudowaliśmy, panie burmistrzu, za kolosalne pieniądze w Załęczu ścieżkę, gdzie w tym momencie to jest chyba najmniej ruchliwa ulica w naszej gminie i tam mamy ścieżkę rowerową, no to tak nie do końca tak powinno wyglądać moim zdaniem.
Burmistrz Wojnicki?
Ja myślę, że tutaj nie ma niechęci. Przepisy są przepisami i komisja działająca przy staroście, przy powiecie musi się opierać na przepisach. Powiem, że w dobrym kierunku dwudziestego pierwszego czerwca zmieniły się przepisy umożliwiające rowerzystom poruszanie się między innymi po wałach powodziowych przy rzekach, jak również po drogach technicznych. Także te przepisy ogólne, które obowiązują wszystkich w tym kraju, idą w dobrym kierunku i one mają ułatwić życie rowerzystom i myślę, że tak będzie.
A one idą jeszcze dalej, bo dyskusje są o tym, żeby umożliwić rowerzystom jazdę pod prąd drogami jednokierunkowymi.
Dlatego też mówię, no, idą w dobrym kierunku i, i myślę, że one muszą...
Także czeka nas rewolucja, a, a to, co proponował też naczelnik Kmita, aby, bo tutaj nawiązując do, do jednego z pierwszych pytań o, o to, czy się zgadzamy na ruch jednokierunkowy w centrum miasta, to może zastanówmy się na poważnie nad propozycją naczelnika o zlikwidowaniu oznakowań, tak aby wprowadzić, że ruch z prawej strony ma, jadąca osoba z prawej strony ma pierwszeństwo i to będzie też rewolucja, już wychodząca naprzeciw jakby tym nowym przepisom, które są proponowane dla ruchu rowerzystów.
Dobrze, panowie, podsumowując tą dyskusję, yy, krótkie pytanie na koniec. Yy, czy umożliwić rowerzystom yy, korzystanie z plant? Pan burmistrz Pawłowski?
Zanim rozpoczęła się dyskusja na ten temat w Radzie, tak było.
Marek Hańce?
Oczywiście trzeba to umo- trzeba umożliwić, ale tak nie było, bo stary regulamin też tego nie przewidywał.
Tak lub nie? Burmistrz Domaniecki?
Ja uważam, że taka możliwość powinna być.
Jak najbardziej powinni rowerzyści skorzystać z plant, co czynią cały czas.
Paweł Szybaj? Dobrze. Dziękuję bardzo. Tadeusz Pawłowski, Marek Hańce, Piotr Domaniecki, Paweł Szybaj.
Dziękuję.
Kontrasty. Zapraszam Państwa do kolejnego wydania naszego magazynu.